Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Pasja, czyli bolesna męka Pana naszego Jezusa Chrystusa. Czyta Halina Łabonarska. Szymon Cyrenejczyk. Trzeci upadek Jezusa pod krzyżem. Posuwając się dalej tą ulicą, dotarł pochód do sklepionej bramy umieszczonej w starych wewnętrznych murach miejskich. Przed bramą rozciąga się wolniejszy plac, w którym zbiegają się trzy ulice. I tu wypadło Jezusowi mijać wielki kamień, lecz zabrakło mu znowu sił, zachwiał się i upadł na kamień, nie mogąc już nawet powstać. Krzyż zwalił się obok Pana na ziemię. Właśnie przechodzili tędy gromadkami do świątyni ludzie z porządniejszego stanu. Widząc Jezusa tak umęczonego, zawołali z oznakami litości: Boże, ten biedak już kona. Faryzeusze kierujący pochodem zlękli się trochę, widząc, że naprawdę Jezus nie może już powstać, więc rzekli do żołnierzy: Nie doprowadzimy go żywego, musicie poszukać kogoś, kto by mu pomógł nieść krzyż. Właśnie nadszedł środkową ulicą poganin, Szymon z Cyreny, z trzema synami. Pod pachą niósł wiązkę chrustu. Będąc z zawodu ogrodnikiem, zajęty był w ogrodach ciągnących się na wschód od miasta poza murami. Jak wielu innych ogrodników przebywał corocznie przed świętami do Jerozolimy z żoną i dziećmi i najmował się do obcinania krzewów. Idąc teraz ku bramie, musiał się zatrzymać, bo tłok był wielki. Poznano zaraz po ubraniu, że to poganin i drobny rzemieślnik, więc żołnierze przychwycili go natychmiast i przyprowadzili, by pomógł nieść krzyż Galilejczykowi. Szymon bronił się, wymawiał wszelkimi sposobami, ale zmuszono go do tego przemocą. Synowie jego, widząc ojca w takich opałach, zaczęli płakać i krzyczeć. Dopiero kilka kobiet znajomych Cyrenejczyka wzięło ich w opiekę.
Szymon przystępował do Jezusa z wielkim wstrętem i odrazą, bo też Jezus tak nędznie wyglądał. Taki był sponiewierany, w sukniach pokrwawionych, powalanych błotem. Płacząc, spojrzał Pan na niego wzrokiem pełnym miłosierdzia. Zabrał się więc Szymon do tego, by pomóc Chrystusowi. Siepacze posunęli w tył drugie ramię krzyża i spuścili je na pętlicę, podobnie jak pierwsze. Podniósłszy Jezusa, włożyli drzewce krzyża na niego i na Szymona tak, że jedno ramię poprzeczne zwisało Jezusowi na piersi, a drugie Szymonowi na plecy. W ten sposób, idąc za Jezusem, miał Szymon do dźwigania połowę ciężaru krzyża. A Jezusowi było o wiele lżej. Koronę cierniową włożono Jezusowi znowu inaczej, po czym rozpoczął się dalszy pochód. Już po niedługiej chwili uczuł Szymon w sobie dziwną zmianę. Wzruszenie niezwykłe go ogarnęło, a pod jego wpływem już chętnie pomagał Jezusowi nieść krzyż. Szymon był krzepkim mężczyzną w wieku około czterdziestu lat. Miał na sobie krótki, obcisły kaftan, uda owinięte szmatami, na nogach sandały przymocowane rzemykami do nóg. Głowę miał odkrytą. Synowie ubrani byli w sukienki, w barwne paski. Dwaj z nich, starsi już, Rufus i Aleksander, zostali później zaliczeni w poczet uczniów Jezusa. Trzeci był jeszcze mały. Widziałam go później jako chłopca u Szczepana.
Per crucem ad passionem tuam. Libera nos, Domine, libera nos, Domine, libera nos, Domine, Domine.
Per crucem et passionem tuam, libera nos Domine, libera nos Domine, libera nos Domine, Domine.